Jestem na spacerku w lesie. A tutaj patrzcie, taka niespodzianka. Tutaj chyba zaczął bokiem lecieć i tam skończył. Tutaj chyba leciał. Widać ślady. Tu leciał i tu przygwoździł. Nikogo nie ma w pobliżu. Ale zdrowo łupnął. Kurczę. Masakiera. Tablica rejestracyjna jest. Ja pierdziu. Dobrze, nikogo nie ma w środku. To jest strzelone poduchy. O, ale wygięty. Ja pierniczę. O, ale zdrowo przykiełbasił. Dach się wygiął. Co to za auto jest? Astra. Opel Astra. A kierowca musiał wychodzić tamtymi drzwiami. Masakiera. Dobrze, trupa żadnego w pobliżu nie ma. Tu części jeszcze pofrunęły. Tam części grilla. Tu lusterko. O, druga tablica. Dobra, druga tablica jest. A to ją tam położymy. To ją tam położymy. Ja pierniczę. Masakra. To już grubo mogło być. Te drzwi to w ogóle się otwierają? Nie, zablokowane wszystko. Z tyłu się otwierają. Przez tylny wyszedł. Prędkościomierz. No zero. W klapkach chyba jechał gościu.
Na narty się wybierał. Proszę. Ale porządek ma w samochodzie. Skurkowany.
Mm, oh,
Sensacja.